T V Podkarpacie kropka P L.
Dzień dobry Państwu. Bardzo mi miło <clears throat> przywitać naszych gości z okazji rozstrzygnięcia konkursu na najciekawszą fotografię Starego Sanoka.
Ponad setka zdjęć, które została zgłoszona. Z tej setki wybraliśmy dwadzieścia, na które można było głosować za pośrednictwem portalu e-Sanok. Naprawdę duża ilość osób wzięła udział w głosowaniu, bo blisko trzy tysiące z niepowtarzających się pingów komputerów. Zasięg tego konkursu był ogromny, tak jak i sama ilość głosów oddana na Państwa zdjęcia, czyli zdjęcia wybrane przez internautów, a wcześniej przez komisję wyselekcjonowane, więc najlepsze z najlepszych. Bardzo serdecznie gratuluję. Największą ilość głosów zdobyły zdjęcia, które przyniósł do nas pan Łukasz Solon i zajął pierwsze miejsce w, w konkursie. Drugie miejsce pani Małgorzata Myrdak i jej zdjęcie, i trzecie pani Janina Trznadel.
Ja chciałam panu wręczyć tego laptopa i jeszcze zapraszamy do nas do biura. Pan, y, otrzyma pan jeszcze pakiet taki V I P internetu od nas. Tylko zapraszamy do biura do Sanoka. W firmie Multimedia.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Także wielkie gratulacje.
Dziękuję bardzo. To zdjęcie, które udało mi się kiedyś zakupić od jednego z sanockich kolekcjonerów, no, zdobyło tą pierwszą nagrodę, z czego się bardzo cieszę i no, mam nadzieję, że będzie więcej takich konkursów.
Pan Łukasz jest członkiem grupy rekonstrukcyjnej. Sam, która <clears throat> uczestniczy w rekonstrukcjach wydarzeń historycznych, fanem historii drugiego Pułku Strzelców Podhalańskich i właśnie ta fotografia dotyczy historii drugiego P S P w Sanoku w okresie międzywojennym. Apel na rynku z okazji bodajże jedenastego listopada.
Listopada.
dwudziestego ósmego roku.
Tak, no i mam nadzieję, że w końcu kiedyś się doczekamy jeszcze, że będzie tyle wojska w Sanoku na, na tym święcie.
Taki aparat.
Gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Zapraszamy.
Drugie miejsce zajęła pani Małgorzata Myrdak.
Także w imieniu firmy.
To zdjęcie uzyskałam od starszej pani, która jest tutaj sanoczanką. Ma bardzo duży zbiór takich zdjęć, także również zachęcam do kolekcjonowania. To jest bardzo fajny konkurs. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. No i trzecie miejsce zdjęcie pani Janiny związanej z fotografią. Proszę.
Dziękuję. To nie było moje zdjęcie, to było zdjęcie z albumu rodzinnego, przedstawiało mojego męża i wraz z kolegami. Ja jestem tutaj przystaszem w Sanoku, ale kocham Sanok i bardzo się cieszę, że taki konkurs był organizowany. Jeżeli będą jeszcze kolejne i będą gdzie coś w archiwach rodzinnych, to z przyjemnością będę mogła udostępnić. Serdecznie dziękuję.
W okresie międzywojennym pan Schnabel był wicestarostą sanockim.
Tak, tak, to był dziadek mojego męża.
Czy to rodzina męża? No to pięknie, gratulacje.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
To proszę Państwa, proszę jeszcze wszystkich Państwa do wspólnego zdjęcia.
Będziemy chcieli Będziemy chcieli te zdjęcia bardziej rozpropagować, pokazać je mieszkańcom Sanoka i żeby, żeby te zdjęcia dalej żyły, tak? Żeby nie schować ich gdzieś głęboko, natomiast żeby jak najwięcej osób, które również odwiedzają Sanok, mogło zobaczyć, jak wyglądał przede wszystkim rynek sanocki w okresie międzywojennym.
I potem w trakcie trwania konkursu, jak już upłynął termin, to wiele osób jeszcze wyrażało chęć, żeby coś tam wygrzebało i, i myślą, proponują wznowienie konkursu, co z pewnością się stanie, a co na pewno nie zamyka w ogóle samej, samej idei, bo chcemy, żeby te zdjęcia zeskanowane trafiły do, do zbiorów Biblioteki Cyfrowej, Sanockiej Biblioteki Cyfrowej i one będą udostępniane w internecie.
Czy na świecie wszystko się w Krakowie, Strzelnica, Szkolenie Stadion Wielkiego książka Pomnik Dzielnicy wyglądał Kobiecami, Biegu Ratajskiego w Romanowie, Żonatą Kastra, Strzelanie, Święto Morza, albo zjazd Budzin, w zależności jak trzeba to ciężko jest powiedzieć,
No podejrzewam, że trzyma Pan tam jeszcze kilka w zanadrzu, tak to zrobić jak najbardziej delikatnie, natomiast...
Nie ma problemu. Tam jest w sumie, tam jest, to jest rodzinna bardziej, nie? Tu jest taka na przykład książeczka, książeczka
Aha, taka typowa. Firma Multimedia Polska od dawna wspiera różnego rodzaju działania kulturalne. Ten konkurs wydał nam się szczególnie interesujący. Zależało nam na tym, żeby zachować w pamięci Sanoczan widoki, które, których już na co dzień nie mogą oglądać, miejsca, które zostają już tylko we wspomnieniach i właśnie na kartach fotografii. Oczywiście jesteśmy jak najbardziej otwarci na dalszą współpracę. Zamierzamy ten konkurs, jak i wiele innych aktywności kulturalnych tutaj w Sanoku kontynuować. I myślę, że możemy już zaprosić Sanoczan do drugiej edycji konkursu, którą zamierzamy ogłosić w przyszłym roku.
Żeby nie dawać.
Nie dawać.
No ale niektóre te zdjęcia są na przykład.
T V Podkarpacie kropka P L.